Odkąd zostałam mamą, na pewno całkiem inaczej na to patrzę, dlatego że jest mi łatwiej zrozumieć Was, rodzice, w jak trudnym momencie życia się znajdujecie. Adaptacja dziecka do przedszkola to nie tylko adaptacja dziecka, ale całej rodziny. Warto pytać o dni otwarte oraz o dni adaptacyjne. W czym pomagają takie dni adaptacyjne? Właśnie w tym, że dziecko będąc z rodzicem, czyli z tą swoją bezpieczną przystanią, jest w placówce, jest w budynku, jest w miejscu, do którego będzie uczęszczać już wkrótce bez rodzica. A dodatkowo, co jest dla mnie bardzo ważne jako nauczyciela, ale też jako mamy, poznaję nauczyciela mojego dziecka, czyli osobę, która będzie spędzała z tym dzieckiem bardzo dużo czasu. I gdy będziemy z nim rozmawiać, komunikować różne rzeczy, e, trudne, przyjemne, nieprzyjemne, e, adaptacja ma naprawdę ogromną szansę e, na odniesienie sukcesu. Mówiłam o tym, żeby dzieci nie okłamywać. Dlaczego? Dlatego, że bardzo często, nie bardzo często, zawsze dzieci biorą sobie bardzo do serca to, co mówimy. I właśnie w taki sam sposób, jak my dorośli się komunikujemy i jak my dorośli chcemy, żebyśmy się komunikowali, tak samo należy komunikować się z dzieckiem.